Drugiego. I zablokowałem go później. Powiedziałem coś tam, no wolę coś tam rzucić stare przyjaźnie i napisałem mu nara. Zablokowałem go. Ale maj chłop do mnie wydzwaniał.
To nieźle.
Spierdala ode mnie. Ja już nie mam zamiaru z wami kontaktu utrzymywać. Mi tylko wystarczy, że ten, y, tamten poleciał jak piesek do drugiego. A teraz Wojtek se kurwa kupił ten, kupił se konsolkę P S pięć i teraz macie wielcy przyjaciele, se gierki kupują i grają.
Pierdolę. Nie wiem, kurwa hit, co się dzieje z tymi ludźmi w tych czasach.
Załóż oddycharę, ty, bo ja zapomniałem.
Mam oddycharę.
<laughs>
Mam oddycharę, spokojnie. Do mnie się wczoraj nauczycielka spru- spruła za to, że przeszkadzam uczniom siedząc na ławce i nic nie robiąc. Dosłownie siedzę na ławce, nic nie robię. Nawet można powiedzieć, że nie oddycham, a ta do mnie: nie możesz przeszkadzać uczniom w lekcjach. A ja, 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 ja ten, ja do niej takie, no spoko, spoko, a w głowie takie, kurwa, to suka ciebie na kasę. On star...
Ej, pamiętasz w ogóle, jak się robi te, te napady?
O. Nie.
Bo bardzo tak nie bardzo. Dobra, to jest git. <laughs> Chodź teraz tu. Chodź, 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 chodź. Pójdziemy sobie, tylko nie spadnij, bo ja już się zjebałem, jak robiłem sobie.
O, o kurwa. To żeś teraz wyzwanie dał.
<laughs>
Ja, ja, ja od miesiąca tego, nawet Netflixa na Playu nie oglądam.
O, dałeś radę, to dobrze.
No. Chociaż w sumie <clears throat> ostatnio odpalałem konsolę, ale to jak dziewczyna u mnie na weekend była.
Właśnie widziałem. No i...
No i zajebiście poszło.
Padłeś?
Tak. Kurwa.
Czekaj, to zaraz spróbuję.
Zaraz się jakieś wejście ogarnie na górę.
Ale kluczem, to dobrze. Tu z dołu, czekaj, yy, kluczem, a to otwórz sobie dołem sobie wejdź.
A, ty, dobra. No to ja od razu na, na dole sakuję i pójdę po główne.
Dobra. Ale tak jak już muszę do ciebie zejść po kartę. To nie, że ci Adrianek odezwał. O, do mnie się odezwał, kiedy on się odezwał? W święta, jak byłem u siebie.
No.
Napisał mi, że... Napisał mi o trzeciej w nocy, napisał mi, że sorry, że taka godzina, ale złożył mi życzenie chyba świąteczne.
Mi, mi też na Sylwestra pisał.
No ale na Sylwestra to też tak za bardzo nie było jak mu odpisać, bo rodzi ro, rodzicom odpisałem dopiero o trzeciej. <laughs>
No wiem, bo mi też właśnie odpisałeś tak. Nie wiem, co to w ogóle mam za ten. W ogóle jest? Hajs?
Nie wiem.
Hajs.
W ogóle to ten Sylwester to był najlepszy.
A gdzie byłeś?
Na mieście z dziewczyną.
A.
I sz- szliśmy do baru, co nie?
No.
I nie zgadniesz, co ludzie robili.
To.
Napierdalali fajerwerkami o szesnastej w stację benzynową.
<laughs> No to kurwa. <laughs> To szacun, szacun.
Let's go. No proste, chłopie.
Ja wiem chyba tylko, że złoto jest sporo. Ale gdzie on jest, to nie wiem.
Tu.
Tu jest jedno. Drugie, weź jedno drugie. Chyba tam obok jeszcze jest jedno.
Dobra. No szybciej się do tego zasypaj, chłopie.
Tylko nie wiem, gdzie są teraz typy. O, boss tu jest. Powiedz, że mnie nie zobaczył. Zobaczył mnie.
Hehe. Dobra, chuj, robimy na głośno, dawaj.
No, no głośno, kurwa, nas, to musimy iść tu bokiem, chodź. Nie, nie idź do tego grubego.
Idę.
Do grubego tylko nie idź.
E. A ja chciałem go rozjebać.
No, nie wiem, czy go rozjebiesz.
Kurwa, ale oberwałem.
To na górze jest. To chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Idę, idę. Kurwa, bierz to.
Szkoda, że może tu wyskoczyć. Mi tu wyjebali za barierę.
No. Dobra, ty idź po złoto, ja tu będę ten, coverował.
Kurwa, tu nie ma złota. Złoto jest tam, po tamtej stronie pewnie.
Fuck.
Musimy biec tam.
Dobra, ja się chyba wypierdolę. No.
A przekąsek nie masz?
Nie. <laughs> Dobra. Hop. Chodź.
Ja zawalłem jeszcze raz, kurwa. Bo nie wiedziałem, gdzie kurwa wyjść. I tam jak akurat wyszłem, to ten skurwysyn wszedł.
No ta.
Patrzę, bo pleców napierdalałem.
No i chuj.
Nie, dobra, to jest bez sensu już. Robimy jeszcze raz. Bo zabij go nie może, bo on się skapnął.
No ta.